Objął ją czule, przycisnął do piersi. Wnet oddech stawał się coraz głębszy. Serce zaczęło bić niespokojnie, dreszcz objął ciało, pływając swobodnie. W oczach znienacka żar się pojawił, uczucie rozkoszy natychmiast rozpalił. I tak oboje pływali w objęciach. On był zdumiony, ona w niebo wzięta. Wnet zaczął jej usta namiętnie całować, pieścić rozkosznie, po szyi wędrować. Ziemia zadrżała tuż, tuż pod nimi, podobno w górach spadły lawiny, a on ją mocno wciąż obejmował i ciało, aż jak delikatnie calutkie całował. Szeptał do ucha, chcę dotrzeć miła, tam dokąd żaden zmysł nie sięga, gdzie wrażliwość twoja skrzętnie ukryta, niczym na wieki zamknięta księga. Znów na plecach czuję mrowie, bo mi ktoś zawrócił w głowie. Wciąż nawiedza moje sny. Wiesz, kto taki? Właśnie ty. Uwielbiam twój zapach poranka. Chciałbym wziąć cię w ramiona, przed tobą klęknąć na kolana, przytulić się do twego łona, rozkosznych jej smaków kosztować, tulić cię, pieścić i całować, i orgazmów nie żałować. Mój język gibki i zwinny poznałby twój smak winny, rozkoszy nie byłoby końca. Czułabyś na swym ciele dreszcze i krzyczała jeszcze, jeszcze. Języczkiem cię połaskoczę, potem na ciebie wskoczę, zedrę z ciebie ubranie, szepnę do uszka kochanie. Potem cię popieszczę, mam nadzieję, że ty krzykniesz jeszcze.